Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a jeżeli jesteście wkurzeni, że ten bug został usunięty, to spokojnie pokażę wam nowy, bo znaleźliśmy go wczoraj albo przedwczoraj, tak mi się wydaje, chyba wczoraj, więc będziecie mogli zobaczyć, jak sobie poradzić na przeróżnych poziomach, czy to na podstawowym, czy na wysokim, na brutalnym, ten bug powinien działać. Mam nadzieję, że to wam troszeczkę usprawni wbijanie z randomami na poziomie brutalnym. S H P T K do tego się nadaje idealnie, a jak nie, to jakiś inny czołg z D P M, może być nawet K R, który też potrafi siekać. Czy to Action ten? To może z tym Action ten to troszeczkę tam alfa boli za bardzo, ale zwykły na pewno sobie poradzi świetnie, więc szukajcie sobie tych substytutów do tego, żeby właśnie zrobić jak najwięcej uszkodzeń. Szukajcie czołgów, które będą dobrze farmić. Co do tego buga, prosta sprawa, jedziecie, stajecie w miejscu, bierzecie sobie grupowego heala, bierzecie sobie personalną znikajkę, która będzie wam potrzebna. Pamiętajcie, jeże są dla was bardzo dużym zagrożeniem i szturmowiec plus trapery i podpalaki tutaj też nie są przyjemne, dlatego wybierajcie cele mądrze, ale zanim pokażę wam, gdzie ten bug dokładnie jest, to dwie ważne rzeczy. A słuchajcie, zanim ruszymy do bitewek i do newsów, to jest bardzo istotne. Są trzy nowe miejsca, nie jedno, a trzy. Zobaczcie bitewkę Zio i potem zobaczcie moją, gdzie odkryłem kolejne miejscówki. Jest to bardzo ciekawa zależność ze zniszczeniem budynków i schowaniem się właśnie w tych fundamentach budynku, e, który zniszczyliśmy przed chwilą. E, Popatrzcie, jak wyglądały te moje bitewki. Możecie też zobaczyć bitewkę Zio, gdzie stał, i później te dwie miejscówki, trzy kolejne w sumie, które ja wam pokazuję w kolejnej bitwie, którą zagrałem teraz dla was. Na razie. Moi kochani, liga się powolutku zaczyna kończyć, więc zapraszam do siebie dzisiaj, dwudziestego drugiego, w czwartek i oczywiście w weekend, bo w weekend będzie bardzo, bardzo grubo. Jak to będzie wyglądało, już wam pokazuję. Pula nagród obecnie wynosi ponad pięćdziesiąt tysięcy euro, więc tutaj drużyny będą mieć o co walczyć definitywnie. A co do samych dropów w dwudziestego piątego, czyli w ten finałowy dzień, no to widzicie, po sześćdziesięciu minutach mamy pięć żetonów, po stu dwudziestu minutach mamy dwa czołgi, dwa czołgi do wzięcia, po dwustu czterdziestu minutach znowuż jeden styl, jakieś dni premium. Zależy oczywiście, co wam, co wam tutaj los da, ale nie oszukujmy się, przeważnie jest to kamuflaż. Niektórzy mają faktycznie szansę, żeby dostać te czołgi. No i jeszcze oczywiście na końcu są żetony. Żetony do sklepiku premium, do tego zaraz dojdziemy. Co my tutaj mamy? A, dwudziestego czwartego będzie dziesięć żetonów, dzisiaj będzie chyba pięć albo też dziesięć, więc zobaczcie sobie na rozpiskę u mnie na kanale wykrzyknik dropy lub podpięta wiadomość pod filmem. No i tak, po stu dwudziestu minutach dokładne nagrody, czyli mamy te apteczki, sreczki i inne pierdoły, mamy style dwa D, mamy styl trzy D i mamy panterkę, Bret i S T R V.
To są dwie szóstki, które mogą wam wypaść, nie że wam wypadną, tylko mogą, e, spośród tych dropów, które tutaj macie. No i w drugim rzucie będą już ósemki, L T cztery trzy dwa, bardzo fajny light, pięćdziesiąt sześć T P, no gówno, no nie oszukujmy się. Jest styl na typa, są trzy dni konta premium, no i styl dwa D, kolory Chin. Czy to są fajne dropy, czy nie? Ja wam oczywiście życzę wszystkim dużo szczęścia. Z tego co pamiętam, Wargaming mówił, że tam jest od jednego do dwóch procent szans na czołg, więc to też niby tragedii nie ma, ale umówmy się, nie jest to też pewniaczek, absolutnie, no nie liczyłbym na to. Co do samego sklepiku, tak jak widzicie, nagrody się nie zmieniły. Polecam za żetony wziąć sobie tego chateczka, bardzo przyjemna maszyna. No i jeżeli czegoś potrzebujecie, to oczywiście też macie tutaj duży wybór, jeżeli chodzi o kamuflaże. Moi kochani, pamiętajcie też, że są te misje Happy Hour razy dwa wszystko, czyli podwójne P D, e, bojowe, załogi, no i oczywiście kredyty. Dlatego jeżeli od jutra będziecie sobie grać od dwudziestej tam do dwudziestej czwartej, no to będziecie mieć szansę zrobić tę misję. Niestety ta misja jest limitowana czasowo, więc będziecie musieli się dostosować do tego całego wydarzenia. Czy to fajne, czy to nie fajne? No cóż, warto jednak, jeżeli sobie siedzicie w tych wieczornych godzinach i gracie, to i tak, i tak spróbować zgarnąć darmowe fanty. Nic więcej nie widzę w tym momencie. Są chyba tutaj te misje na sztywno przypisane. Będą trwać od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego maja, więc nie zapomnijcie ich zrobić, żeby zgarnąć tutaj podwójne fanty. No to chyba tyle. No to słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ten nowy bug, to zapraszam gorąco. Idealnie się zgrało. Można sobie akurat podbić ten poziom brutalny z randomami, bo tutaj, tak jak widzicie, Zio będzie grał z randomami. Ja tego nie grałem, powiedziałem, dobra Zio, weź mi to nagraj, nie ma sensu się tutaj już fatygować, jak masz, to dawaj. T trzydzieści dwa, Renegade, jest R H M, jest V K cztery pięć zero dwa i co trzeba zrobić? Popatrzcie konkretnie na minimapę, co będzie robił Zio. Jedziemy sobie wszyscy razem. Oczywiście to też jest ważne, żeby mieć w ogóle ludzi, którzy z wami pojadą. Te pierwsze fale nie powinny być jakieś turbo hardkorowe. Wiadomo, że później zaczyna się niezłe manto i niezłe młyny, więc smacznej kawusi wam życzę i jedziemy. Pamiętajcie o dobrym doborze perków, tak? Dobry dobór perków też jest mega istotny, żebyście tutaj, widzowie kochani, perków przypadkiem nie pomylili, bo to jest bardzo ważne. No i co? Jedzie pierwsza fala, jedzie Indian, no niestety z Heczka nie udało się go dziabnąć, ale cała reszta być może będzie dostępna. Także z tymi pierwszymi falami tutaj raczej problemu mieć nie powinniście. No jeżeli macie, no to znaczy, że teamek troszeczkę, troszeczkę daje ciała.
Bo patrzcie, jakie to jest głupie, jakie to jest śmieszne, że możecie sobie stać dosłownie na środku otwartego pola, nie sklejeni z niczym. Potrzebujecie pomocy z jeżami i potrzebujecie pomocy z tym raszującym was nosorożcem, który bywa dość problematyczny. No jeże tutaj akurat mogą się przez was przebić, stajecie sobie wszyscy w tym miejscu, no i bawicie się dobrze. E, zaraz zobaczycie, tutaj jest więcej miejsca niż na jedną osobę, co ciekawe. Możecie tę miejscówkę wykorzystać w dwie, w trzy osoby, żeby przejść ten cały tryb. Druga fala, no to lecimy. No dobra, są strażnicy, okej. No i co? Lewy przycisk myszy, jazda, powtórz, poćwicz. Pamiętajcie, zapamiętajcie tę mapę. Na szturmowców trzeba się fokusować, definitywnie tak. Ewentualnie próbować się strakować, można użyć wtedy szóstki, żeby zniknąć, żeby on zmienił ten cel, żeby na was nie zszarżował jak nosorożec, bo to będzie bardzo bolało. Więc po co? Stoicie sobie w tym miejscu i trzymacie lewy przycisk myszy. Tak jak widzicie, ta drużynka tutaj jeździ, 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 ale sądzę, że tutaj w tym miejscu będzie można zagrać w więcej niż jedną, dwie osoby. Ciekawe, czyż nie? Kolejny bug, kolejne łatwe wbijanie, moi kochani, Brutala. Pamiętajcie tylko o jednym, co będzie mega istotne, żeby na tych traperów, żeby na tych podpalaków, żeby na tych, co rzucają te, te kule pod nogi, z tym trzeba mega uważać. Na to musi iść duży fokus i trzeba będzie koncentrować swoje siły właśnie na tym, żeby, żeby tych gości powyciągać. No i tak sobie przechodzicie cały tryb. Czy to będzie brutal, czy to będzie normal, czy to będzie wysoki, nieważne, nieistotne, robicie jeden do jednego to samo. Oczywiście nie jest to stuprocentowy gwarant, moi drodzy, że będziecie w stanie przejść za pierwszym razem od razu wszystko. Nie, ale powinno wam to ułatwić. Zobaczcie, on w ogóle nie dostaje tutaj pestek. Jego nie interesują te moby. No, w sensie moby go nie interesują. Nie, w sensie moby nie są zainteresowane tym czołgiem stojącym właśnie w tym kwadracie. Pamiętajcie, podjazd pod domek, gdzieś obok e, tutaj tego dźwigu. Nie macie podjazd. No i sobie siedzicie i farmicie lewym. I tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Możecie to zrobić bez problemu na brutalu, na brutalu też to działa. Na wysokim czy na, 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 na standardowym. Warto spróbować właśnie, żeby się nie męczyć. Żeby się nie męczyć, kochani moi. E, oczywiście pamiętajcie też, że... O, proszę bardzo. To jest przepiękne. Widzicie, o co chodzi? Super sprawa. Więc z randomami... Uff, tutaj było... <laughs> Tutaj było blisko, więc na szturmowca trzeba uważać.
<laughs> Trzeba uważać, no i teraz jest problem. Znikamy. Opa. Udajemy, że nas nie ma. Pojawiamy się znowu. I totalna ignorancja przez moby. Dlatego pamiętajcie, z głową musi być perk na znikanie, perk na e, heala też jest bardzo przydatny, żebyście później problemów nie mieli. No wątpię, że z tym teamem dałoby się przejść tutaj e, tego brutala, patrząc przez to, jak oni jeżdżą, jakie mają czołgi, no to byłoby e, naprawdę ciężko. Ale e, nadzieja matką głupców, próbujcie, bawcie się, bo darmowe paczki czekają. A słyszałem, że akurat w dzisiejszym World of Tanks, gdy dostajesz dziesięć paczek, to akurat sporo premek ludziom leci. Możecie też mi dać znowuż znać w komentarzu, czy coś wam jeszcze z tych darmowych paczek poleciało, bo to jest ważne i istotne. No i co? Jeszcze jedna fala, trzecia z pięciu, tym raz będzie czwarta. Przepozycjonowanie się po, po te kulki. Zobaczcie, ile ich tu leży. Można wrócić, nie trzeba spamować właśnie tymi skillami, czyli nie trzeba ich używać non-stop, no bo nie ma po co. Patrzcie, jak się tutaj ustawiamy. Elegancko. No i zaczynamy zabawę od nowa. Będą jechać fałeczki. To jest też dobre dla osób, które na przykład jeszcze tego trybu nie ruszały i nie wiedzą za bardzo, co zrobić. I sądzę, że takim S H P T K prawdopodobnie solo jakiś poziom normalny albo wysoki będziecie w ten sposób przejść, czyli już dodatkowe, dodatkowe fanty za darmo. A jeżeli Wargaming jest w stanie usunąć bug do farmienia w jeden dzień, to szkoda, że nie zrobią tego samego z lufami, które przeszkadzają na randomie. Dajcie mi znać, co też o tym myślicie, bo już pół roku chyba trwa ten bug, gdzie te lufy są niewidoczne i strzelacie sobie za zero i nie wiecie, o co chodzi. Ja wczoraj tak właśnie przegrałem klacza, bo strzeliłem sobie do gościa, pewna pesteczka i okazało się, że jakimś dziwnym trafem chłop sobie to przeżył. Okej. Zobaczcie, to odpalana znikajka i jedziemy dalej. Trzeba wam tutaj będzie y, oczywiście pomagać, jeżeli Timek tutaj, nie wiem, nie zniszczy albo w ogóle nie złapie jeży. Zobaczcie też, że on się nie rusza, nie próbuje robić przed tył, przed tył, przed tył, przed tył. Jest to bez sensu. Tylko nie pamiętam, czy na wjeździe tutaj używał od razu perka i znikał i wtedy to działało w ten sposób, czy może niekoniecznie. Ale centek będzie farmiony, jedna, druga, trzecia. Możecie spróbować tego też właśnie na Brutalu. Smacznej kawusi.
Czwarta fala z pięciu. I zaraz jedziemy z ostatnią. Jest to na pewno jakiegoś rodzaju duży plusik do tego, żeby pomóc sobie i innym w przejściu tego trybu. Trzeba Cerbera skończyć i znowuż, zobaczcie. Po skończeniu Cerbera powrót na pozycję. No tutaj ten teamek nie jest najlepszy, to z tym teamem nawet, nawet z tym bugiem Brutala by się uda-, nie udało przejść. Umówmy się, chłopy jeżdżą jakimiś R H M-ami, V K-ami, więc tutaj duży ból i cierpienie. Widzicie, że nie mają łatwo. No i znowu przestawia się tutaj S H P T K w ten sposób. Nie jest odpalony perk, więc nie trzeba tego robić. Ziomki się powinny już wyhealować i jedziemy z ostatnią, e, falą. Fala pię-, piąta z pięciu. Jadą M-ki. No co? Po co się ruszać? Nie jest to nikomu potrzebne. <laughs> Jest zrzucony, jest zrzucona autonaprawka, jest zrzucony perk na niewidzialność. Trzeba chwilkę poczekać. I jazda znowu. Czyli możecie też sobie nawet spróbować rzucać tego perka, tak? Nie wiem, nie, nie, nie wiem, czy to była ta zależność, tu chodzi o miejsce, szczerze. Zupełnie nieistotne. Rzucajcie sobie perk, niech on zejdzie i wtedy dopiero strzelajcie, będziecie najbezpieczniejsi. No i co? Jazda z tematem. Znowu jedna pecha za drugą. Moby totalnie ignorują w tym miejscu. On się zatrzymał. <laughs> Rozumiecie teraz, o co chodzi? No na pewno to wam pomoże. Na pewno to wam pomoże, kochani. I będziecie w stanie farmić jak szaleni. Więc podejrzacie w te miejsce, możecie używać sobie tego skilla na znikanie przed falą, pojawiać się i później bez żadnego ruchu napierdzielać na prawo i lewo. Opa. Od razu znikajka została odpalona i auto, zobaczcie, auto heal. Tutaj chyba trzeba było wyjechać, co? <laughs> Więc ciekawa zależność. Próbowałbym, próbowałbym właśnie grać w ten sposób, żeby mieć sto procent pewności, że to zadziała. Niekoniecznie musi, więc na spokojnie. Być może to zależy tylko od miejsca, ale bawcie się i kombinujcie, bo zawsze to będzie dobra opcja do tego, żeby sobie jakieś tam darmowe boksiki podbić. No i problemem na pewno są trapery i, i tak jak widzicie, trapery będą mega irytujące, ale z tego co widzę, to chodzi tylko o miejsce. E, trapery będą irytujące, jednak tutaj problematycznie będzie, jeżeli będzie dużo mobków obok, ale myślę, że dacie sobie z tym radę. Jedna pecha, druga pecha, zobaczcie, nie był użyty, nie był użyty skill, a i tak, i tak. Moby cię ignorują, więc proszę bardzo, zapamiętajcie sobie tylko ten róg mapy.
Może nie róg mapy, ale ten róg tutaj tego podestu przy domkach działa, działa na wszystkich trybach, polecam. Moi kochani, przetestowałem to przed chwilą na poziomie podstawowym i przetestuję to na poziomie wysokim, bo nie mam po prostu naprawdę czasu, żeby tutaj robić teraz brutala z randomami, pokazać wam, jak to dokładnie wygląda, ale to nie o to chodzi. Nie chodzi o samo przejście brutala z randomami, chodzi o samą pozycję, którą wy będziecie w stanie wykorzystać do tego, żeby sobie nafarmić dużo boksów, na przykład, które, znaczy dużo killi, których potrzebujecie do boksów, albo po prostu też przejść brutala. O co dokładnie chodzi? Jedziemy sobie w te miejsce i tutaj nie ma jednej pozycji, tych pozycji jest kilka, które wam za sekundkę pokażę. Widzicie te domki przede mną. Właśnie wpadłem na to, że istnieje jedna bardzo ważna, istotna zależność. Po zniszczeniu hitboxa domku, wy tam stajecie się nieśmiertelni, i, znaczy nieśmiertelni, niewidoczni e, dla, e, dla mobków, co jest olbrzymim plusem. Dlaczego? Już tłumaczę, po prostu te mobki nie będą do was strzelać. Możecie sobie użyć jednego, drugiego, trzeciego domku. Tutaj pod tym względem nie ma żadnych problemów. Ja spróbuję sobie dojechać w te miejsce. Opa. Stanę sobie turtlem. Widzicie, co się dzieje? Tylko pamiętajcie, musicie się zmieścić w tym hitboxie domku. Jeżeli, jeżeli wyjedziecie poza niego, no to będą te mobki już do was strzelały, będą już was farmiły, już będą problemy. Dlatego prosiłbym was, żebyście znaleźli sobie jakiś czołg, który w tym kwadracie, w tym hitboxie domku się zmieści. Wziąłem sobie turtla, przed chwilą grałem sobie podstawowe S H P T K, działa to jak ta lala. Uważajcie na szturmowców, jeżeli szturmowiec was wiedzie i was przepchnie, no to dostajecie z automatu spota i od razu te moby obierają was na cel. Więc prosiłbym was, żebyście na to zwrócili uwagę. Nie będę grał oczywiście tutaj teraz całego trybu, zagram ile się da. I pamiętajcie o, szturm-, o szturmowcach, to jest wasz wróg. Miejcie oczy dookoła głowy, jak zobaczycie szturmowca na minimapie, od razu po nim naparzajcie. Nie może być tak, że ten szturmowiec was wiedzie, bo jest kaplica. Możecie spróbować użyć niewidzialności jak najbardziej, tylko nie wiem, czy to wam cokolwiek da, jak te szturmowce to jadą, wiecie, hurdur, piekła nie ma, hulaj dusza i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak on popierdziela przez mapę. Dlatego on musi zostać sfarmiony wcześniej, szybciej zostać strakowany i wtedy macie spokojne życie. Jeże też są dla was zagrożeniem, tak jak mówiłem wcześniej, jeże muszą padać, no a wy sobie stoicie takim tutlem e, S H P T K, e, czymkolwiek i trzymacie lewy. Po prostu lewy, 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 lewy przycisk myszy i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, albo przynajmniej lepiej niż do tej pory, bo to na pewno wam pomoże w przechodzeniu tego trybu. Zobaczcie, piękna sprawa, siedzicie sobie tutaj i farmicie wszystko. Znowu szturmowiec, od razu, to jest wasz pierwszy cel, jaki chcecie tutaj farmić. Nie chcecie, żeby on do was dojechał, bo jak dojedzie, to jest kaplica.
Dlatego prosiłbym was, uważajcie na te cholerstwo, bo inaczej robią się problemy. Moja drużynka sobie ze szturmowcem chyba już poradziła, a więc super. A wy tak sobie obracacie się lewo, prawo, lewo, prawo i farmicie. Normal, wysoki, brutal. Ta pozycja jedna. Przypominam, drugi domek, trzeci domek. Tak? Raz, dwa, trzy domki. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś zniszczalne budynki na tej mapie. Jeżeli wam się nudzi na normalu, możecie sobie pojeździć i posprawdzać, bo jest, jeżeli jest więcej takich budynków jak te, no to będziecie mogli zająć sobie dużo więcej pozycji, przez co będzie wam się dobrze farmiło. Tylko pamiętajcie, jest jeden pewien szkopuł. Trapery muszą być eliminowane przez waszą drużynę od razu. Jeżeli tak nie będzie, no to trapery po prostu was tutaj zjedzą. Bo będziecie musieli wyjeżdżać. Jeżeli traper szybko nie padnie, to będziecie musieli stąd uciekać, bo nie możecie przyjąć na przykład trzech strzałów. Jezus Maria. No ty brutalu, no nie dałem mu traka i we mnie się trąbalił Skunks jeden. Dlatego y, trakujcie to po prostu. Trakujcie to, jak tylko to zobaczycie, nie róbcie uszkodzeń, trakujcie to i będzie spokój. Ojej, włączyłem sobie... A dobra, mogę wyjechać w sumie. Jak wyjeżdżacie, to pamiętajcie, od razu te moby was widzą i mogą do was napierniczać. E, dlatego tutaj... Dlatego tutaj fokus powinien z automatu pójść na, na szturmowca, na jeże oczywiście, żeby je szybko farmić. No i cerbery jadą, okej. Trapery to wasz największy wróg, jeszcze chyba większy niż szturmowcy. Możecie to zrobić czołgiem, który się tutaj zmieści. Przypominam, hitbox musi, musi być ogarnięty. Ta ekipa nie jest nawet taka zła. Chłopy coś tam robią na tym wysokim. Na normalu chyba miałem gorszą ekipę niż ta, więc jest spoko. Są K R-ny, T trzydzieści dwa, D P M-owo jest bardzo fajnie i przyjemnie. Groma też mamy. No więc sobie siedzimy i farmimy, słuchajcie. Oczywiście, jeżeli będzie trzeba pomóc swojej drużynie, to możecie stąd wyjechać, tak? Nikt wam tutaj nie mówi, żeby siedzieć dwa cztery na siedem, jak trzeba komuś pomóc, podjechać, dać heala i tak dalej, i tak dalej, to powinniście, to powinniście to robić, bo pamiętajcie, że solo tego trybu i tak i tak nie przejdziecie. Jeżeli będzie duża fala, okaże się, że jest, nie wiem, traper, którego nie widzicie akurat obok siebie. On będzie rzucał wam te pułapki, no i będziecie musieli wyjechać, bo zabraknie wam heala, no i co potem? Będzie katastrofa. Oczywiście pomiędzy falami możecie też wyjeżdżać, zbierać sobie Mirium. Czemu nie? No i tak sobie klikacie, i klikacie, i klikacie.
Nie jest to być może zbyt, nie wiem, pasjonujący gameplay, ale trzy nowe bugi zostały odkryte, w tym ta zależność z tymi domkami mega ciekawa. Więc tutaj nie chodziło o te jedno miejsce. Tutaj chodzi o zależność w zniszczeniu domków, wjechaniu w hitbox domku, bo zobaczcie, że stoję w innym miejscu niż Zio grał sobie w poprzedniej rundzie. Czyli działa. Hmm. A Cerberka miałem, no trudno. Pamiętajcie o tych budynkach, ciekawa sprawa. Odkryłem to w sumie przez przypadek teraz, bo myślałem, że tutaj jest jedno miejsce, a proszę. Jest troszeczkę tego więcej. Więc lepiej dla was, bo z ziomeczkiem jak sobie gracie duo, to będziecie mogli wejść i obaj będziecie w miarę bezpiecznie sobie siedzieć. A ja tutaj nie przebijam tych fałek iks de. No i sobie strzelamy. Farmuszka. Trochę to. E, trochę to schodzi, no bo H P mają dużo. No i teraz zaczynamy zabawę. Pan Traperski się znalazł. Użyję sobie heala. No grupowego jeszcze mam. No męczy bułę ten traper, no to jest, to jest, to jest to, o czym mówiłem. Jeszcze szerszeń jest. Dobra, gdzie jest ten traperski? Co? Padł? Padł chyba. No to sobie możemy wrócić na budynek. Takim S H P T K na pewno, na pewno szybciej można wyjeżdżać spod tych, spod tych pułapek, które pod nami się będą robić. A więc no, nie używałbym tutaj czołgu, który jeździ pięć na godzinę, nie? Turtle jeszcze sobie jakoś radzi, jak dacie mu turbo, jest w stanie z tego wyjechać. Ale zresztą może być problem. No i co? Super. Jeszcze jedna fala. Ekstra. Ile mam Mirium? sto dwadzieścia cztery. Mógłbym sobie podjechać, ale czy jest sens? Chyba nie ma. Siedzimy na poziomie wysokim, bez większego problemu, bez większego potu. On się powinien cofnąć. Gramy we czwórkę w ogóle, zobaczcie, bo jego nie ma w grze, więc będziemy grać we czterech. O, dobra, wrócił, super. Będę mieć na plecach... Ojej, ojej, to chyba lipa jest dla mnie, wiecie? No to chyba dla mnie jest lipa, bo są trapery dość blisko. Trzeba byłoby tego trapera rozwalić. Mam nadzieję, że wyjedzie jak bocik. Super sprawa. I od razu w tego trapera. To jest pierwsza maszyna, która nas interesuje, tak? Trapper must die. To gdzieś było. Ale nie wiem w czym. Nie, że traper. Ale coś pamiętam. No i dobra, fokusujemy sobie emeczki. Nie, nie wypychaj mnie, bociku, słuchaj. Potrzebujesz heala? Jeszcze nie potrzebujesz heala. Kolejny traper, niedobrze.
A rzucę tutaj heala grupowego. To już padło. To też już padnie. Czy ja w ogóle pleckami mogę z tego wyjechać? To też jest dobre pytanie. Okej, mogę. Czyli możemy stąd wyjeżdżać pleckami, nie ma problemu. Niestety do trapera nie mam tutaj dostępu. Aha, są dwa, chyba zginę. <laughs> Chyba zginę. Dobra, jeszcze żyjemy, chłopaki, jeszcze żyjemy. No trapera, trapera trzeba. On tam sobie jeździ. O, chyba nie dam rady, co? Dobra, dałem radę. No tutaj trapera Timek nie fokusował, ale to nic. Powinienem go skończyć sam. Jeżeli grom nie da rady, mogę to przyjąć, więc spoko. Tylko nie mogę przyjąć kolejnej pestki. Jak tutaj traperek sobie padł, ja to sobie wszystko farmię, zobaczcie elegancko. Najważniejsze są trapery. Trapery i szturmowce i wtedy już idzie całkiem ładnie i składnie. I w tym momencie te moby znowuż nie mogą do mnie strzelić, więc największym zagrożeniem dla was wiecie, jakie są mobiki. Pamiętajcie, trzy pozycje macie do wykorzystania i to by było chyba na tyle. Całkiem spoko, szybko udało się to ogarnąć. Oczywiście możecie wyjeżdżać po Mirum, zobaczmy, jak to wyglądało po bitwie. Ciekawa sprawa, co z tymi bugami, że ze trzy miejscówki są na to, żeby zagrać tak jak wcześniej, czyli jest ich więcej niż było. E, więc super sprawa, tym bardziej, że ta miejscówka moim zdaniem jest dużo lepsza, dlatego że mamy w pełni, w pełni rzut na całą mapę, więc możemy strzelać na prawo, na lewo, nie musimy czekać, aż jakieś moby nam podjadą, więc super sprawa. No i co? Powodzenia na brutalu.